Droga rodzino świętej pamięci Tadeusza, z żoną, córką, synami, drodzy wnukowie, prawnukowie zmarłego, cała rodzina i wy wszyscy, drodzy siostry i bracia, którzy przybyliście, aby modlić się za naszego współbrata z rodziny parafialnej, ale także i swoją modlitwą, obecnością, bliskością okazać solidarność z rodziną zmarłego. Ostatnią sobotę wieczorem, a był to dzień 2 kwietnia, rozpoczęliśmy w naszej parafii wielkopostne rekolekcje. Ksiądz rekolekcjonista ten szczególny dzień, który był 17. rocznicą śmierci świętego Jana Pawła II, powiedział, że te nasze rekolekcje, które dzisiaj się kończą, będą też jakoś z nim związane. Będzie on im w sposób szczególny patronował. Ten Jan Paweł II, którego piękną figurę dobrze znamy w naszym parafialnym kościele, po prawej stronie kościoła. Wielu z nas obecnych na dzisiejszym pogrzebie dobrze pamięta tamten czas sprzed 17 lat. Ja też, siostry i bracia, szczególnie pamiętam dzień jego pogrzebu, a jutro dokładnie będzie 17. rocznica pogrzebu. Był to 8 kwietnia 2005 roku. I był taki moment, który niejednokrotnie przywołujemy, bo jest on szczególnie wymowny z tej uroczystości pogrzebowej naszego wielkiego rodaka. Na jego prostej, drewnianej trumnie, która była położona przed samym wejściem do Bazyliki Świętego Piotra przed ołtarzem, rozłożoną bardzo dużą księgę Ewangelii. Także ona wystawała nawet nieco poza trumnę. I w czasie tej uroczystości, przy ładnej pogodzie, jak dzisiaj, ale wiał też dosyć spory wiatr. I on zaczął przewracać stronice Ewangelii. I w pewnym momencie silniejszy podmuch wiatru zamknął tę księgę.
Na placu Świętego Piotra, wypełnionym, jak pamiętamy wtedy, po brzegi, zrobiła się cisza. Wielu odczytało to jako taki szczególny znak od Pana Boga. Znak w podwójnym wymiarze. Po pierwsze, najpierw to, że Jan Paweł II, który przez całe swoje życie jako kapłan, biskup krakowski, a potem już jako papież całego Kościoła, Ewangelię głosił w tylu miejscach, dla tylu ludzi na całej ziemi, że to jego głoszenie Ewangelii zakończyło się. Ale drugi sens tej zamkniętej księgi Ewangelii odsłania nam dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Apokalipsy Świętego Jana, które wysłuchaliśmy. Została zamknięta księga jego życia. I Pan Bóg z tej księgi jego życia osądził go. Z tej księgi, gdzie były zapisane czyny jego życia. Jan Paweł II swoim życiem, tak pięknym, oddanym, zapisał wiele, wiele stron swojej księgi życia. I każdy z nas, z każdym dniem swojego życia, też tę księgę własnego życia zapisuje. Czynił to także świętej pamięci Tadeusz przez 82 lata swojego życia. Czynił to w sposób, jak wspomniał ksiądz prałat, cichy, skromny, a zarazem wyrazisty, piękny. Na klepsydrze rodzina umieściła zaraz po jego imieniu i nazwisku taki piękny tytuł: Bocheński Księgarz. Znaliście go tutaj, siostry i bracia, jako tego, który był właścicielem i księgarzem bocheńskiej księgarni. Kochał książki, bardzo je lubił, obcował z nimi na co dzień.
Ale też nasz zmarły brat pośród tysiąca ksiąg, które były, są i będą na świecie, znał dobrze jeszcze jedną księgę, która jest najważniejszą księgą, Pismo Święte. Znał i wiedział nie tylko o jego istnieniu, ale on sam tym Słowem Bożym zapisanym w księgach Pisma Świętego żył. Gdyby tak nie było, to nie widzielibyśmy jego pięknej wiary, jego kierowania się wiarą na co dzień. Nie widzielibyśmy go w Kościele, do którego zawsze Jezus Chrystus zaprasza. I czerpiąc z tej księgi Pisma Świętego, zapisywał stronice księgi swojego życia. Zapisywał je słowami i czynami miłości Boga i miłości bliźniego. Miłości Boga przez to, że, jak to też słyszeliśmy we słowie wstępu, podążał tak często rano do kościoła. Przystępował do świętych sakramentów. Dlatego na tej mszy świętej pogrzebowej wybrzmiały słowa Jezusa z Ewangelii: kto spożywa ciało moje i krew moją pije, będzie żył na wieki. Ale też zapisywał księgę swojego życia czynami miłości, życzliwości, serdeczności i dobroci względem innych, o czym najbliższa rodzina tak wiele mogłaby powiedzieć i wielu z nas. Troszczył się także o naszą parafię. Był zaangażowanym i oddanym od samego początku powstania naszej parafii parafianinem. To wszystko jest w jakiejś części nam znane, a w pełni znane Bogu. Dobre czyny idą za nim z tego świata. Dlatego choć zasmuca nas jego odejście z tej ziemi, to większa jest, siostry i bracia, nasza ufność i nadzieja, że piękne jego życie, wpisujące się w miłość Boga i bliźniego, pozwoli mu wkrótce cieszyć się pełnią radości wiecznej, tego stanu, w którym nie będzie już ani cierpień, ani bólu.
Ani łez, ani narzekania, ale radość wieczna z przebywania z Bogiem, Maryją, świętymi, aniołami i naszymi bliskimi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny. Dzisiaj kończą się rekolekcje w naszej parafii, ale śmierć, ostatnie dni kogoś bliskiego są też dla najbliższej rodziny takim szczególnym czasem rekolekcji. I wiem, siostry i bracia, ksiądz Paweł mi to przekazał, że wasz mąż, tato, zebrał was wokół siebie w ostatnich chwilach swojego życia, że mógł z wami porozmawiać, przekazać wam jeszcze to, co najważniejsze. I takie słowa pozostają jako swoisty testament i przyjął też sakramenty święte na koniec swojego życia. Odszedł w łasce uświęcającej. A wiemy, że każdy, kto pojednany z Bogiem odchodzi z tego świata, idzie do szczęścia wiecznego. Niech ta ufna nadzieja wypełni nasze dalsze uczestnictwo w tej mszy świętej za Niego sprawowanej. Amen.